Zapraszamy 24 sierpnia, Łowickie Błonie, godzina 14, czwarte spotkanie miłośników klasycznej motoryzacji w Łowiczu. Łowickie Folk Klasyki. Więcej informacji wkrótce.
Dzisiejsze spotkanie jest takie może nietuzinkowe, ponieważ mówią, że stare to jest tylko dobre wino i tylko skrzypce, ale my postaramy się ten mit obalić. Rafał Taraska, który tworzy w naszym mieście mały zalążek historii związanej z motoryzacją. Chciałbym Cię zapytać, czym są łowickie folk klasyki?
Powitać. Łowickie Folk Klasyki jest to grupa, tak jak żeś powiedział, nie zrzeszona w żaden sposób. Jest to grupa kolegów, jakby to powiedzieć, no kolegów w sumie, już teraz kolegów, bo to jak się poznawaliśmy, to każdy był z innego, można powiedzieć, z innej strony. Teraz już się dobrze, dużo lepiej znamy. Jest to grupa kolegów, którzy zajmują się klasyczną motoryzacją, którzy mają pasję wspólną do klasycznej motoryzacji, którzy lubią siedzieć, że tak powiem, wieczorami w garażach, grzebać przy swoich samochodach. No i między innymi też te samochody pokazywać innym, przypominać, jak to się kiedyś jeździło w czasach różnych, różnymi samochodami, nie?
I rozumiem, że oprócz tego, że siedzicie w garażu, robicie, naprawiacie, restaurujecie, bo tak to trzeba nazwać, uczestniczycie czynnie w innych zlotach.
Tak, dokładnie tak. Zlotów jest sporo w całej Polsce. No my raczej tam jeździmy tu w okolicach naszych, bliżej, chociaż też się trafiają różne rajdy, które są po Polsce i nie tylko po Polsce, bo i po Europie, i po świecie, na które też jakieś tam oddziały z naszej grupy wyjeżdżają. Dlatego no, jeździmy po zlotach i też organizujemy zlot w Łowiczu.
Dobrze. Zanim przejdziemy do zlotu w Łowiczu, jeszcze mam tylko jedno pytanie. Plany na przyszłość
Plany na przyszłość.
folk klasyków.
Folk klasyków. Myślimy, zastanawialiśmy się dużo, zastanawiam się nadal nad stworzeniem stowarzyszenia. Myślimy na tym, nie wiem, czy to jest na plus, czy na minus, no zobaczymy. Wszystko jest przed nami. Na razie jesteśmy grupą niezrzeszoną. No i zobaczymy, co dalej. No na pewno byśmy chcieli się bardziej rozwijać, byśmy chcieli, żeby ta grupa powstawała coraz większa, żeby tych samochodów było coraz więcej, żebyśmy mogli się pokazywać bardziej. No na takiej zasadzie.
No ale na zasadzie, ale jeszcze, że tak powiem, raczkujecie, ale wszystko przed wami.
Wszystko przed nami, tak.
Czego wam życzę z całego serca. Jak już nawiązałeś do zlotu, który ma się odbyć w Łowiczu, to takie pytanie.
Co jest głównym celem tego spotkania, tego zlotu, który odbędzie się w Łowiczu?
Głównym celem spotkania takiego zlotu jest dla nas, jako osób, które wystawiają te samochody, też między innymi to, żeby pokazać te samochody innym osobom, porozmawiać z ludźmi, którzy przyjeżdżają też takimi samochodami, żeby się poradzić w jakichś tam różnych kwestiach, ale przede wszystkim też, żeby pokazać mieszkańcom, młodzieży przede wszystkim też, no i przypomnieć osobom starszym o tych samochodach, którymi jeździli jako pierwsze samochody, to były ich. I myślę, że też młodzieży pokazać, że można małym Fiatem było jechać 4 czy 5 osób na wakacje z załadowanym bagażnikiem po pachy na dachu jeszcze, bo no wiem, jakie te maluchy były. Więc <laughs> no właśnie, no.
Pamiętam jak dziś.
A ja mam jeszcze takiego znajomego, który takim maluchem jeździli w 3-4 samochody do Turcji handlować w latach 80. To był też jakiś tam wyczyn. No maluchem jechać do Turcji to już jest sam wyczyn, a dopiero jeszcze tam jakimiś bagażami i w ogóle, no to już jest w ogóle swoje robi. No ale są i duże Fiaty i inne samochody. Sami też się jeździło po zabawach. Ile osób każdy wie. <laughs> No tym teraz już się tak nie da. Teraz już po prostu no nie możemy tak robić, nie? Ale no kiedyś tak było i ludzie, którzy przyjeżdżają na takie zloty, zobaczą żuka, no to jest pierwsze co, albo u nas na wsi gdzieś taki był, z wujem się jeździło, bo wujo zbierał jabłka, się jabłka zbierało, czy ziemniaki się woziło, nie? Czy tam jakimiś innymi samochodami, no bo tam ktoś miał syrenkę, to się jechało do kościoła, nie?
To prawda.
I po prostu przypominamy tym osobom, no o tych samochodach, nie?
To prawda.
Oni sami przypominają sobie i opowiadają swoje historie. Także myślę, że między innymi
A teraz takie jeszcze moje pytanie, taką prywatą pojadę. Twój żuk, którego sobie odrestaurowałeś, odnowiłeś, czy to jest jeszcze silnik dolnozaworowy, czy już górnozaworowy?
górno, już górnozaworowy. To jest 78 rok, już górnozaworowy, tak.
Czyli już górnozaworowy.
Dokładnie tak.
No, ojciec świętej pamięci miał takiego, który był dolnozaworowy.
Dolniakiem, no tak, dolniakiem.
I go przeklinał jak tylko mógł. Co planujecie na zlocie, który się teraz odbędzie? Czy macie jakieś takie niespodzianki przewidziane dla uczestników?
Mamy przewidzianą niespodziankę dla uczestników, ale na pewno to będzie niespodzianka dla osób, którzy się zajmują klasyczną motoryzacją, którzy działają w tym temacie, pracują sami po garażach, bo będzie można się dużo dowiedzieć na temat renowacji blacharskiej, lakierniczej, także myślę, że tutaj sobie, to niektórzy na pewno coś się dowiedzą, gdzie w innych miejscach czegoś takiego nie było jeszcze, nie?
Ale nie musisz mówić, jeżeli to ma być niespodzianka, to...
Także coś nowego, coś innego.
Dobra.
A czy ewentualnie myśleliście o jakichś konkursach z nagrodami?
Tak, są przewidziane konkursy, nie będę zdradzał jakie, bo trzeba się, żeby się do nich nie przygotowywać.
No nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Będą konkursy, jedyne co mogę zdradzić, to na pewno będzie taka znana przez nas dobrze, co młodzież jeszcze tego na pewno, no niektórzy na pewno nawet nie wiedzą co to jest, gra w kapsle. No to myślę, że to jakiś hit będzie i się niektórym spodoba i podejrzewam, że nie jeden tatuś będzie chciał pograć, no.
Ale będzie rycie kołka?
<laughs> Zobaczymy. <laughs>
O kurde, no to dobrze.
Także kapsle są i z obciążeniem i bez, także no będzie można się wykazać.
Dobrze. Rafał, teraz bym chciał, żebyś, że tak powiem, do naszych widzów, do mieszkańców naszego miasta, powiatu, województwa albo i Polski, krótko, krótko zachęcił do tego, żeby sobie zarezerwowali czas na ten zlot.
Zjeść sobie obiadek, po obiadku zabrać rodzinkę, przyjść na łowickie błonie, popatrzeć, pooglądać, poprzypominać sobie stare samochody, obejrzeć coś ciekawego, coś fajnego, porozmawiać z ludźmi z pasją do tych samochodów, którzy będą dużo o tym opowiadać na pewno. I dla dzieciaków będzie jakaś zabawa też, będzie jakaś frajda, żeby mieli co robić. Wtedy będą mieli rodzice więcej czasu na to, żeby poglądać sobie samochody. No i będzie na pewno kilka konkursów, będą pokazy różne, także myślę, że to będzie fajna niedziela.
Ponieważ to już jest czwarta edycja, którą organizujecie.
Tak.
Komu w głowie i kiedy narodził się pomysł o tym, a może by tak u nas w Łowiczu?
No to chyba byłem ja. <laughs> To byłem ja.
No.
<laughs> Dawno temu już jak zacząłem jeździć żukiem, jeździłem po okolicznych tutaj miejscowościach na różne zloty i kiedyś mi tak wpadło do głowy, no kurde, to wszędzie jest jakaś grupa, nie ma czegoś takiego w Łowiczu, nie? A mieszkając w Łowiczu, no widzę, że tam gdzieś te samochody jakieś tam się pokazują, nie? W ogóle zaczynałem z grupą Skierniewickich Klasyków. Stowarzyszenie Skierniewickich Klasyków razem wspólnie nawet żeśmy otwierali, ja tam z nimi należałem, chociaż od samego początku im powiedziałem, że będę dążył do tego, żeby taka grupa powstała w Łowiczu i w pewnym momencie stwierdziłem, że zaczynamy działać w Łowiczu z kolegą, którym tam, powiem, od tam iluś tam lat się znamy, dowiedziałem się, że też sobie kupił jakiegoś tam Poloneza i zaczyna jeździć. Złapaliśmy się, no i stwierdziliśmy, że musimy zrobić jakieś małe spotkanie, zobaczyć, czy coś się będzie działo. Zrobiliśmy małe spotkanie na Błoniach w Łowiczu, okazało się, że strzał chyba w dziesiątkę. W niedługim czasie, bo dosłownie na pierwsze wydarzenie, na pierwszy nasz zlot nam potrzebowaliśmy chyba miesiąc czasu na zorganizowanie wszystkiego. Przewidywaliśmy, no mówię tak na początek 30, może 50 aut, przyjechało około setki, co było dla nas dużym zaskoczeniem. No i stwierdziliśmy, że naprawdę w Łowiczu trzeba z tym działać. Na chwilę obecną no, przygotowujemy się na tym zlocie czwartym, no powiem szczerze, szykujemy się tak około 300 pakietów robimy Na dzień dobry, że myślę, że tych samochodów troszeczkę powinno przyjechać, bo no słuchy z różnych stron są, że wybierają się różne grupy do nas, do Łowicza, także myślę, że coś się będzie działo, że z roku na rok to się wszystko zaczyna rozkręcać.
Czyli ja chciałem cię zapytać o to, czy widzisz wzrost, ale chyba jednak widzisz.
Jednak widzę, bo <laughs> tak, dokładnie.
Ale jednak widzisz, więc już nie będę cię o to pytał. Ale zapytam cię jeszcze takie coś. Szczególny moment, sytuacja zabawna z poprzednich edycji, która tak utkwiła na przykład w głowie.
Która utkwiła w głowie.
Nie wiem, może ktoś
Nie, była,
na miotle przyleciał, no nie wiem.
jak dobrze pamiętam, w zeszłym roku mieliśmy taki konkurs fajny, nawet bardzo ciężki konkurs, że tak powiem, to był konkurs z zamkniętymi oczami siedziała osoba tyłem do jakiegoś tam pojazdu i trzeba było rozpoznać po dźwięku silnika, co to za samochód. Powiem, że no różne rzeczy słyszeliśmy, widzieliśmy, na kartce spisywali. No i w pewnym momencie znaleźliśmy, chłopak przyjechał rowerem z silnikiem. No mówimy, odpalimy ten rowerek, to nikt nie pozna, nie? No i przy pierwszym odpaleniu zerwała się linka, rower nie zapalił wcale, nie? <laughs> Także musieliśmy na biegu coś szukać, kombinować, ale no udało się. Chociaż mówię, konkurs naprawdę ciężki, żeby go rozszyfrować. Chyba nigdy, nigdy przez te trzy edycje, co mieliśmy go, nigdy chyba nie trafiła się osoba, żeby wszystko rozstrzygnięła.
Czyli konkurs jest dobry.
Czyli konkurs jest dobry, ale mieliśmy, jak dobrze pamiętam, w zeszłym roku dziewczyna usiadła i powiem, że naprawdę jej dobrze poszło. Poległa na Japończyku, ale powiedziała, że to jest Japończyk, tylko nie dokładnie nie zgadła, co to za marka, nie? Ale naprawdę pełen podziw.
Tutaj przyniosłeś plakat.
Tak.
Widzę, że masz tutaj trochę chętnych osób, które wspomagają wasze działanie. No, instytucji jest naprawdę fajnie. Dobrze, ale takie pytanie, jak się, że tak powiem, układa wasza współpraca między folklasykami, czyli tymi wszystkimi, a wszystkimi sponsorami? Czy to jest na zasadzie jakiegoś partnerstwa?
Raczej tak, raczej na zasadzie partnerstwa. Od niektórych coś tam pożyczamy, niektórzy coś tam oczekują od nas, na tej zasadzie raczej, na jakichś tam wymiankach, na takich rzeczach.
Mhm. A czy ewentualnie może zdradzić, są jeszcze jakieś inne firmy?
Są firmy, które nie chcą się ujawniać, mamy cichych takich też, że powiem, wielbicieli, którzy nie chcą się ujawniać, no ale no, szanujemy to wszystko i cieszymy się, że tacy też są.
Łowicz jako miejsce spotkań miłośników motoryzacji. Tak sobie wymyśliłem. Dlaczego Łowicz? I czy to jest dobre miejsce na takie wydarzenia?
Myślę, że dobre miejsce. No dlaczego Łowicz? No, ja mieszkam w Łowiczu od urodzenia w sumie, nie? I to dla mnie ten Łowicz jednak gdzieś tam cały czas jest, nie?
I co, no mówię, zaczynałem ze Skierniewicami, ale zawsze dążyłem do tego Łowicza, żeby w tym Łowiczu coś powstało. Tym bardziej, że w Łowiczu mamy kilka różnych grup motoryzacyjnych i tak jak my jesteśmy ze starymi samochodami, ale są i ciężarówki, są i motocykle, grupy z motocyklami. Także no myślę, że ten Łowicz jednak tam gdzieś ta motoryzacja w nim od zawsze jest. No. Kiedyś mieliśmy słynny Polmozbyt w Łowiczu, no niektórzy już nie pamiętają może, ale niektórzy go dobrze pamiętają, jak stali w kolejce po małego Fiata. <laughs> Polmoblich, tak.
Polmobli. Dobrze, a czy myślicie o tym, żeby współpracować z innymi miastami?
Myślimy o tym, nawet ze skierniewickimi klasykami, kiedyś żeśmy taki wstępny plan opracowali, jakiegoś zrobić wspólnego rajdu ze Skierniewic do Łowicza, z Łowicza do Skierniewic. No jeszcze nie doszło to do jakiegoś skutku, ale myślę, że coś z tego powinno wyjść. Takie wspólne jakiś po prostu rajd, żeby zrobić z jednej miejscowości do drugiej.
Mhm. Ewentualnie, no, rajd przez Polskę.
No też by był fajny, też by był fajny. Znaczy Skierniewice akurat organizują fajny wypad do Hel co roku.
Północ, południe, wschód, zachód.
No i też myślimy się tam do nich dołączyć, wybrać, no ale jeszcze się nie udało. No ale myślę, że to jest wszystko przed nami.
A co byś chciał przekazać tym osobom, które się wahają, czy iść, czy nie iść? No bo pewnie jest takich trochę.
Nie, no pewnie tak, no. Tak, pogodę mamy zamówioną, klimat mamy zamówiony, że będzie fajnie na pewno. Będzie co oglądać, będzie z kim pogadać. Myślę, że warto przyjść, warto na pewno przyjść. Będzie dobrze, będzie fajna impreza, będzie dużo samochodów.
Natomiast gdzie jeszcze można znaleźć informacje, czy więcej informacji odnośnie wydarzenia tego czwartego zlotu folklasyków?
To znaczy tak, najwięcej informacji Facebook, przede wszystkim media, tak, społecznościowe.
Sociale.
Przede wszystkim tam jest najwięcej, no tam jest najłatwiej po prostu to zamieszczać, chociaż też myślimy o mieszkańcach Łowicza, którzy nie mają dostępu do Facebooków, do takich medii i tak jak tutaj widać duży plakat, są plakaty porozwieszane na mieście, na wszystkich słupach ogłoszeniowych.
No.
W Łowiczu są takie duże plakaty porozwieszane, są i mniejsze plakaty porozwieszane, także myślę, że każdy jak tam będzie przechodził, to się zainteresuje, bo jak gdzieś zobaczy dużego Fiata, także przeczyta, co tam jest dalej napisane.
Czyli trzeba, że tak powiem, czytać ściany.
Tak, dokładnie, dokładnie tak. Trzeba się rozglądać dookoła i dokładnie.
Ściany trzeba czytać, to prawda.
No a grupy spoza Łowicza, no to tam się dowiadują między innymi.
Ale czy na przykład, no nie wiem, czy ogłoszenie w prasie lokalnej myśleliście,
Tak, też.
żeby też jeszcze, że tak powiem, podkreślić?
Też, dokładnie. Dokładnie tak.
No, bardzo dobrze. Dobrze, a teraz takie pytanko mam.
Jaki najciekawszy klasyk pojawił się, twoim zdaniem oczywiście, na tych poprzednich edycjach, tej pierwszej, drugiej i trzeciej?
Kurde. Nie, no za ciężkie pytanie, tu jest tyle tego wszystkiego, że...
No ja wiem, no.
Nie, myślę, że to znaczy najciekawszy, no są po prostu, kurde, jak to by... Człowiek, każdy z nas ma sentyment do jakiegoś modelu. I to po prostu dla nas gdzieś tam tkwi, na przykład ja od zawsze, nie myślałem też na początku, ja jeżdżę żukiem od lat, ale nigdy nie myślałem na początku o żuku, tylko myślałem o czymś innym, a że się akurat trafił żuk, jest żuk, nie? Ale gdzieś tam, jak dla mnie, zostaje jakiś tam Wartburg, gdzieś tam zobaczony i w ogóle. I cały czas o nim myślę, gdzieś tam go mam z tyłu głowy, może kiedyś też go sobie nabędę. I przyjeżdżają do nas, państwo przyjeżdża z Łodzi, pięknym Wartburgiem, naprawdę z lat 70., zachowanym w oryginalnym stanie, no dla mnie to jest po prostu sztosik, no.
Niemiecka motoryzacja.
Znaczy tak, tylko że może ze względu na to, że to był mój pierwszy samochód. Na nim się uczyłem jeździć i w latach no, 90., jak ja zrobiłem prawo jazdy w 96 roku, wtedy Wartburg z napędem na przód, a przy naszych Fiatach i innych samochodach to była już przepaść, przepaść była wtedy, nie? Także no,
To prawda, bo też pamiętam, co prawda, no, to było moje dzieciństwo. Ojciec miał Warszawę 224 i o ile człowiek tak za bardzo tego samochodu nie pamięta, no, był dzieckiem, ale wtedy to były takie modne breloczki. I takie modne były gałki do tego drążka od zmiany biegu.
zmiany biegów.
Czy ty też taki posiadasz?
Tak, tak, posiadam właśnie taki, o którym mówimy, posiadam w żuku, jest taki dokładnie.
To były po prostu
A Warszawę też wspominam, bo no też jak byłem taki dziesięciolatek, może już, może jeszcze nie, to też ojciec mój posiadał Warszawę, taką też żeśmy jeździli, pamiętam. Później po Warszawie, sprzedał Warszawę, przyjechał dużym Fiatem, nie?
i czar prysu.
I Czar Prys, i później były Wartburgi, no i tymi Wartburgami sam zaczynałem jeździć, no ale... Nie?
A Wigry 3?
Wigry jak najbardziej też, no. Nawet można powiedzieć, że w tym roku chyba nigdy jeszcze nie było nigdzie na żadnym zlocie nagrody dla roweru, a my przygotowaliśmy i wybierzemy najlepszy rower z lotu.
Czyli taki, który został odrestaurowany niemalże w oryginale.
Odrestaurowany, tak, taki, dokładnie. Pewnie jakieś wigry, no bo te wigry dla nas są takie najbardziej, może bym powiedział, takie bardziej, no, zapamiętane przez nas, nie? Ja też sam mam jakieś tam te wigry, bo bez tego.
No były.
No.
Pelikan, Flaming, Jubilat.
Pelikan, tak, dokładnie. Reksia, nie Reksio, no, dokładnie to było tych rowerków i no i jest dużo sympatyków, nawet w Łowiczu mamy młodzież, która na nasze takie spoty małe, które organizujemy nieraz w Łowiczu, chłopaki zaczęli przyjeżdżać rowerami, nie?
No co?
Na początku się zdziwiliśmy, ale później coraz więcej tych rowerków, coraz więcej. No teraz powolutku, co niektórzy starsi już się przesiadają na ogary jakieś, ale naprawdę fajnie, fajnie. No i myślę, że trzeba by było tych chłopaków docenić, żeby dalej w to brnęli wszystko.
Także jest nadzieja dla klasyków.
Jest nadzieja. Tak jest. Rafał, a powiedz mi jeszcze, czy ewentualnie jak wygląda zaangażowanie się lokalnej społeczności naszej Łowicza, no niekoniecznie takich, którzy no posiadają jakikolwiek klasyk, czy to rower, motorower, motor, samochód, ale po prostu czy są takie osoby, które chcą pomóc przy organizacji na przykład takiego zlotu?
Znaczy myślę, że są takie osoby, no widać, że nawet tutaj niektóre te osoby, które w ogóle nie są związane jakby tam z motoryzacją klasyczną, jednak pomagają. I są dużo też jest osób, które przychodzą sobie na takie małe spoty, które robimy się tu, spotykamy nawet na Łowiczu gdzieś tam, to przychodzą popatrzeć, doradzić coś, coś powiedzieć, a niektórzy na przykład mają jakieś tam części jeszcze gdzieś w garażach albo chętnie by oddali to, czy tam sprzedali, żebyśmy dalej mogli tym wszystkim po prostu sobie działać, nie?
Czyli wszystko jest na dobrej drodze do tego, żeby czwarty zlot łowickich folk klasyków wystrzelił jak rakieta.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Wszystko jest zapięte na ostatni guzik. Czy
No jeszcze dopinamy, jeszcze troszeczkę musimy dopinamy, tak, dokładnie.
przedostatni wszystko jest na przedostatni guzik zapięte. Zachęcamy do uczestnictwa, do odwiedzenia, zobaczenia, a może zarażenia się taką pasją, mając możliwość porozmawiania z organizatorami.
O, dokładnie tak.
Podejrzewam, że z każdym, kto przyjechał swoim samochodem, na pewno będzie życzliwie chciał podzielić się swoją wiedzą na temat swojego auta.
Tak.
Więc przybywajmy tłumnie. Myślę, że tak jak już Rafał powiedział, pogoda będzie, więc i na zakończenie chciałbym, wiesz co, Rafał, podziękować Ci za to, że no, podjąłeś się takiego wyzwania, takiego działania, które no to nie jest coś tak, że nie wiem, idę podleję drzewo, bo to wszystko jest ważne.
Tak, zamówiona jest. No ale to też jest ważne. <laughs> To też jest ważne i to bardzo, dokładnie.
Tylko że to jednak jest jak gdyby no, spięcie wielu dziedzin, dogranie to wszystko z tymi wspaniałymi osobami, którzy kryją się za każdym tym logiem.
No trzeba.
Ja jeszcze ze swojej strony chciałbym podziękować miastu Łowicz za duże wsparcie, bo naprawdę nam pomogli dużo, żeby ta impreza się odbyła. Dziękuję całej grupie łowickich folk klasyków za wsparcie, za to, że działają, że chcą działać i chcą robić zloty, chcą, żeby się działo i chcą pokazywać swoje samochody. I zapraszam jeszcze raz wszystkich mieszkańców Łowicza, powiatu, województwa, nawet całej Polski. Przyjeżdżajcie, będzie się działo.
A gdzie w tym roku się to odbędzie?
Cała impreza odbędzie się w Parku Błonie w Łowiczu, ulica Świętego Floriana, na tej dużej łące od strony muszli, także będzie miejsca dużo, jest gdzie samochodziki ustawiać, tak.
Będzie miejsca dużo. Dziękujemy za rozmowę. Życzę, żeby ten zlot był równie udany jak poprzednie, żeby było wiele niesamowitych wrażeń i emocji z tym związanych. I widzimy się na Łowickich Błoniach kiedy?
24 sierpnia 2025, najbliższa niedziela. Zapraszamy. Od 14 oficjalne otwarcie. Myślę, że już przed 14 będzie dużo samochodzików na placu, także o 14 oficjalnie rozpoczynamy imprezę.
24 sierpnia, godzina 14.
Dokładnie tak. Łowickie Błonie.
Przybywajcie. Pozdrawiamy.